Ogórek, ogórek.
Nie ma go! Nie ma go, jest czysto. Tylko jakieś dziecko się bawi.
No.
Witam.
Przyszliśmy po margarynę.
A macie kasę?
Mamy.
To dobrze. Mam syntetyk i zielsko.
Syntetyk nie. Zielsko.
Ty, syntetyk też.
Dobra. Macie tu syntetyk.
Ja, ty, poczekaj.
Tego nikt nie może zobaczyć. Dobra, schowajcie to. Hej, też. Dawaj kasę. Dopiero wam pokażę zielsko.
Poczekaj, poczekaj.
Kasa jest. Wszystko sprawdzone. Wszystko używane banknoty.
Równo? Dobra. Okej.
Chodźcie po zielsko.
No, zjemy. No, dobry towar. Rzep się czepia.
Musi z Bułgarii.
Dobra, już wiem, że to wy. To mogę się pozbyć kamuflażu dziecka. No. Andrzej, to ty! <laughs> Pewnie myślałeś, że to Roman.
Nie mówiłem, że to nie dziecko?
No.
No to lejemy. Nie, nie, ich.
Kurde, leją!
Nie, to psy! Musi z Bułgarii! Aaaa! Zostaw syntetyk, ratuj życie! Musi z Bułgarii! Kurde, chybiłem przez ciebie! Syntetyk zgubiłem.
Roman, co ty?
Czekajcie, O Jezu!
Chodź, chodź!
Dostał jeden. Narkoman. Patrz, jeszcze źle zielsko.
No, zażywasz, przegrywasz.
Dobrze, że to towaru nie zmarnował. Lepiej rozdzielmy się. Dobra. Ha, na razie.
A, zniszczę go! Ty, goń go!
Po co?
Jak?